Witamy, witamy. <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy, witamy.
Następny dzień. Następny wypad. Dzisiaj już w całkiem okrojonym składzie. Bez Sebastiana i Agatki. Ale dojechał do nas przyjaciel Daro. Już tam ciśnie zdrowo. Także taka miejscowa. Pole, ugorek. Tam w tamtym rejonie kopaliśmy sreberka wczoraj. Także jest szansa, że i tutaj coś ziemia odda fajnego. Także odpalam sprzęt i lecimy. No i jak to w takich sytuacjach bywa, nasz gość <laughs> Darek już wygrał konkurs na pierwszą monetkę. 50 feningów, chyba Weimarek. Także pierwsza monetka jest i lecimy dalej. Co tam, Ola? Jarek na... Tak, Jarek na wyłączonym wykrywaczu już srebro ciągnie. Co to masz?
O, proszę bardzo.
Silver groszek.
Mocium Panek, Wilhelmos trzeci.
Tak.
Jeden silver groszek, 25 rok.
1000. Mhm.
No.
Pokaż, zrobię zbliżenie.
To jest mój drugi dołek, pierwsza moneta dzisiaj.
No jest silverek.
No.
Dobrze się zapowiada.
Śniło mi się w nocy, że dzisiaj zrobię srebrny maraton.
A no widzisz, tak?
Aha, no super. Gratuluję. I lecimy dalej.
Silver groszka!
Sreberko! Jedziemy, jedziemy. <laughs> Ja jeszcze nie mam swojej pierwszej monetki. Weszło coś takiego miedzianego i zdobnego. Także do następnego. No i w końcu jest po kilometrze pierwsza monetka. Zaczynamy fenolkiem. 1890 rok. Dosyć fajny stan. I lecimy.
Wróciliśmy na to pole, na którym wczoraj wychodziły piękne sreberka, bo tam jest pusto, dosłownie nic nie wychodzi. Teraz wyszła mi taka łuseczka po gwiazdeczce, myślę, że to jest wschodniej produkcji. Podejrzewam, że 36 rok. W bardzo ładnym stanie, także zabiorę sobie, bo jest elegancka, nie pognita, nie pognieciona. A w domu można powiedzieć, zidentyfikuję, co to jest i z jakiego okresu. Szkoda, że od spodu zniszczony, ale guziczek, no mistrz, ale pięknie zdobiony.
Pokaż to cudeńko.
Patrz. Kurczę, teraz już wysechł trochę.
Ole ogień. Tak ja nie mogę wyostrzyć, mogę?
Masz, bierz. Guziolka! Lecimy dalej. Piękne. Zostały tylko guziki tutaj.
No.
O, po KP. Ale to plastikowe.
Jak plastikowe, ja go wykrywaczem znalazłem.
No bo z tyłu ma aluminiowe łóżko.
<laughs>
O.
Co ty gadasz?
Tak.
To łóżko tak daje?
Mam.
Masz taki?
No. Mam takie dwa.
A, no dlatego taki ładny.
No. Ładne. Gratuluję.
No.
<laughs> Zostały tylko guziki. No przez godzinę nie miałem dosłownie sygnału.
Jakieś tam zdechlaki. Bo zdechlaki. PRL.
No.
No ale coś jeszcze wychodzi, nie? On nawet takie jakieś...
Takie. No coś tam się dzieje u ciebie. Ja dzisiaj mam posłuchę. Jednego fenolka i fajną łuskę. Nic. Lecę dalej.
No
A może widelec?
może zmienimy ten pole za tym ugorkiem.
Zmienimy miejscówę?
Może coś tam będzie.
No.
Może coś tam zacznie wychodzić.
Trzeba będzie. Dajesz, dajesz, biegusiem!
Jest Rzym. Chyba. Minerwa.
Kurwa.
Nie przeklinaj.
<laughs> Wytniesz. Ale ładne.
Chyba, że to
Ale piękne. To jest medalik chyba.
medalik?
Das Glira der. Kurde, to jest chyba medalik.
Nie, medalik, ale w stylu Rzyma.
No, ale piękny.
Kurde, jak wyszedł z ziemi, to był jeszcze piękniejszy.
No.
Czekaj, przerwę go w mokrych paluchach.
Nie no, nie czy, bo teraz fajnie te wszystkie literki widać, a tło wyschło.
Nie, on jest... O, ja ciebie.
Ale bajer.
Ale piękna monetka. Ale pierwsze co to Rzym. Zobaczyłem to. Mówię, kurde, no Rzym.
No.
Ale caco. Strzał dnia.
No.
Masz.
Pokażę jak ona.
Pokazuj, Darku.
Który ładniejszy, czy który największy?
O kurde.
Taki guziczek?
O, mega. Ale fancior. Co to mogło być?
Pewnie z lampy jakieś.
No.
Tu też jakieś coś wzorzastego.
Aladyna oczywiście.
Pewnie od tej
O!
Od tej samej
samej lampy.
Pewnie od tej samej lampy, no.
lampy.
Artefakty.
To Orient.
Co ty jeszcze masz?
Zestaw korków.
Korek od wanny.
Grube fanciory dzisiaj wyciągasz. <laughs>
No. To mega.
I chyba trzy monetki.
Chyba co?
Samo.
Stamtąd?
Złoto trzeba pozbierać.
No tak.
Nie muszę rozbierać zawsze.
Nic konkretnego.
To oddaję. Trzymaj.
O.
O.
Nie rzucać korkami.
Zbierać, zbierać.
O, 10 fenoli. Cesarstwo.
To korki od chłodnicy, nie? Od traktora.
Trudno wyczuć. Ten to raczej, wiesz, o im ten to jakiś pierdolniczek. Ten wygląda jak od wanny, ale metalowych do wanny nie było.
To jakaś.
Chyba że do jakiegoś koryta.
Kto wie?
No.
Ze mną.
Wiatr się rozhulał. O. Pokaż.
A? Co?
No, też fajny guziolek, malutki.
Co mamy?
Cywilniaczek.
A no to soda.
O, jak na rodeo. Dobra. Dorota ma koguta.
No.
My mamy krówkę.
Krówka.
Ale ładna.
Fajne, nie?
No.
Szkoda, że nie cała.
Ładne. Trzymaj. Nie ma monetek, to chociaż zwierzątka są.
Dawaj, zerkniemy. Cię wspierać.
Wyszła mi plomba, dosyć duża. Coś tam na niej jest. A z drugiej strony gładka. Coś jest, ale przy tym świetle teraz słońce tak daje, że nie ma szans. Nic, lecę dalej. Pokaż mi, pokaż mi. No, zacny fant. No, głowa orła.
No.
Tutaj pióra są.
Moje to krowa.
Ładny, ładny fancik. Ładny fancik. Co to?
Weimar.
Weimarek. Dyszka. Pokrętło z lampy. I fenolek.
No.
Prusaczek. Zagięty.
Takiego ja jeszcze guzika.
To jeszcze masz fajnego?
Guzika.
O, polski guziczek z ikoną.
I jelonia kawałek.
No to właśnie nie wiadomo, czy to jeleń, czy to krowa.
Jeleń.
Takie buty.
Brzmi zacniej.
Takie. Tak.
Dorota ma koguta, będzie za.
<laughs> Jedziemy, zmieniamy miejscówę. I do następnego.
Taki
Ej, ty, ale on jest... Co on jest taki od środka plastikowy? To jest plastikowy.
Tak, on jest plastikowy, tylko ma ucho.
A, to znalazłeś go tylko dlatego, że ucho ma.
On jest plastikowy. Przypadkiem. No.
Tak.
<laughs> Ale ładny, no.
Czekaj, ja tu przez ostatnią godzinę to nawaliłem trochę ołowiu.
Też mam taki kawał ołowiu.
Patrz ile mam.
Aha.
Patrz ile mam plomb koreczek.
A, coś było?
No było, ale już prawie nie widać.
O, jaka blomba. To nie widziałam takiej. To jakieś... Aha, dwójkę ma naciśniętą.
Kulka muszkietowa jedna.
No i zaczęły plomby wychodzić, to już nie chciały skończyć.
My na jednym polu, jak żeśmy ostatnio wykupywali te plomby, to na każdej był orzełek.
No, pruskie.
Nie, polski orzełek.
Nie, pruskie.
Polski.
Pruskie. <laughs> Pruskie.
Polski. Polski.
Polsko-pruski.
Ty, no pokażę
Polsko-pruskie,
Ma buławę?
ci, że... Tak, ale nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Dobrze, pokażesz mi w domu.
I oprócz tego jeszcze wykopałam plombę, na której pisze Wro.
Bro?
Wro.
Bruna.
A, Wrocław.
Dobra. <laughs>
Bo reszta się... Cześć. Cześć, Sewko.
Cześć. Do następnego.
No.
Tak.
No, cześć, cześć.
A jak zwykle się... Hej.
<laughs> Hej,
No cześć. Miło było
Nara, trzymaj się.
jeszcze raz.
poznać. Szkoda, że tak krótko.
Następnym razem na pewno będą wykopki.
To jeszcze raz. Powodzonka. I szerokiej drogi.
Pobijcie tam wczorajszy rekord.
Tak.
Hejo!
Hejo. Szerokiej drogi, do zobaczenia.